Ares, chodź. <laughs> Siemka, siemka. Witam was, pozdrawiam serdecznie. Witam, witam wszystkich. Witam, dzisiaj idziemy no obejść to jeszcze raz, bo jak było za mało, <laughs> za dużo śmieci, to nie mogłem się zabrać. No to teraz mamy znowu wózeczek. Jeszcze jakąś torbę wziąłem, jakby coś. To chodź tu, Ares. No żeby to pozbierać do końca, żeby już tu było czysto. No tak będziemy działać, no stopniowo, także już przed zimą, żeby już to pozbierać, bo zresztą widzieliście na poprzednim <laughs> odcinku, nie mogłem się zabrać. Dlatego tu dzisiaj przyjechałem, ale jest zimno, powiem wam, jest minus 2 stopnie, w nocy nie wiem ile było, ale jest zimno. Czekałem, czekałem, żeby to zelżał trochę ten mróz, ale jest godzina coś 8. <laughs> Ale dalej jest zimno. Także no nic, no idziemy, posprzątamy, no zapraszam was na film. <laughs> Zobaczymy, co się będzie dzisiaj działo. No zobaczymy, oby jak najmniej tych śmieciuchów. No będzie na pewno, ale no może się zmieszczę tylko do tego wózeczka. Oby. Dobra, no to lecimy. Tu z przodu mam posprzątane, tam dojdziemy do zakrętu i tam się zaczną dopiero śmieciuchy. Dobra, Ares już tam kogoś wypatrzył. <laughs> To lecimy. Czy ja tego nie widziałem tam, czy co? Patrzyłem ostatnio. Tutaj. Jakiś foliok. Ktoś to zgubił teraz niedawno. Na grzybach ktoś był. <laughs> He? Nie wiem, dobra, bierzemy. To tu nie może leżeć. To musi być czyściutko. A jak będzie czyściutko, to... O. Tak się rozglądam jeszcze, czy czegoś nie przeoczyłem. Bo może ten foliok przeoczyłem akurat. Ale... No, może nie przeoczyłem, może <laughs> przeoczyłem. Ciężko mi powiedzieć. Ale nie ma, powiem, jedną buteleczkę tylko znalazłem. Także spoko. Czyściutko. Idziemy dalej. Tam musimy do tego rowu zobaczyć. Tam byłem przy tym rowie i od tego rowu zacząć do góry tam sprzątać. Zobaczymy, ile tego się tam jeszcze nazbiera. Ale to na pewno przeoczyłem. Patrz. O Jezu, jeszcze mi wypadło razem z tym. Co jest? Zobaczcie. Widzicie? Można iść. O, zamrożona. <laughs> Dobra, tu i patrzcie, od razu jest. O. Ciach. I od razu jeszcze jakaś butelka. O, to musiałem przeoczyć ostatnio. Proszę.
Chowiemy do wózeczka. Idziemy dalej. No i tak można iść sobie i przeoczyć coś. No patrzcie, nawet teraz się rozglądłem, patrzcie, jeszcze są puchory. O. Jeszcze jedna. Jeszcze się rozglądam. <laughs> Ale nie ma nic. Takie jedno miejsce, patrzcie. I może zerkłem z drugiej strony po prostu i dlatego tego nie widzę. O. Gdzie jest tam ta puszka? Tu jest. Dobra. Pakujemy i lecimy dalej. To jesteśmy na winklu. <laughs> I się będzie zbierać. Ja tu zaraz zaglądłem, bo tu, wiecie, tu maślaczki kiedyś wyrosły. <laughs> Sobie zbierałem. Tu są jakieś butelcyny. Ares. Jawora. Jeszcze tam mi coś śmiga. Powiem wam. Tu z drugiej strony. Tam mi coś błysło. Gdzie tam chyba jakaś butelcyna leży. Także spoko. Idziemy tam jeszcze to weźmiemy. O, tu jest jeszcze. Proszę, butelcyna. <laughs> Koło wózka ją wrzucimy. Ares, chodź tu. Idziemy po to. Jak tu przejść? Tu takie fajne dąbki rosną. <laughs> Prawdziwki. <laughs> O, właśnie. Wszystko zamrożone. O Boże. Taka butelcyna. A to co to jest? Patrzcie. Aż muszę to zobaczyć. Bo to jest coś niemożliwego. Patrz, jakie tu dęby są, takie młode. Co to tu rośnie? <laughs> Zamrożony grzyb. Patrzcie. Zarzy. Zrywać go? Czy zostawić? Taki twardy. <laughs> Zamrożony, patrzcie. No ja cię kręcę, no. Niemożliwe. Że to prawdziwek jest.
Ja pierdzielę, no teraz. Który dzisiaj jest? 2 grudzień. Jeszcze prawdziwki rosną? Dobra. Spróbujemy go ciachnąć. Ale dziura. <laughs> Patrzcie, jaki ładny. Czyściutki. Tylko jest zamrożony. Ale piękny. Piękniuś. <laughs> Pachnie? Chyba trochę. <laughs> Trochę pachnie. Zaraz go skubiemy. Ładny. No piękny jest, powiem wam. 2 grudzień, proszę, jakie prawdziwki się zbiera. 2 grudnia. Bierzemy. No <laughs> jajecznicę będzie. Taki zamrożony, twardy. O Jezus, jaki on jest twardy. Masakra, powiem wam. Dobra. Pakujemy go, no bo co? Ale jest ładny. Dobra. <laughs> Się nie mogę nadziwić. <laughs> 2 grudzień, zasłonimy to tu. Jeszcze tu poszukamy. Ale nie widzę już, tu jest tyle liści, że... No to pięknie. No to idziemy. Bierzemy go. <laughs> Teraz to nie wiem, jak ja to mam teraz wziąć. Dobra, idę go zanieść tam, położyć. Żeby mi się nie rozwalił albo coś. Piękny jest. I to jest strzał w dziesiątkę, 2 grudzień. <laughs> Dobra, tu go postawimy. Tak, i idziemy. Idziemy po moje śmieciuchy. No ja się dzisiaj na grzyby nie wybierałem. <laughs> Dobra. Dobra, pakujemy i idziemy dalej, bo co? No nie ma tu nic, nie widzę już. Dobra. <laughs> Ale jeden jaciek. No niemożliwe jest, no. 2 grudzień, aż mi normalnie leci mi z nosa. Dobra, to spakujemy i lecimy w tamtym kierunku. Tam będziemy sprzątać.
Przyszłem po puszkę tam, wziąłem stamtąd, ale patrzcie, gdzie ja to nadepnąłem. O, tego nie widać, ale mówię, coś mi <laughs> pod nogą. <laughs> No i tak wyszło, widzicie. Znowu taka kudla plastikowa. Dobra, idziemy do wózeczka. Pakujemy to wszystko i lecimy dalej. Tam mam wózeczek. Hareś, <laughs> Hares, chodź. I tu przyszłem, bo mi zaś mi się zaświeciło. <laughs> I patrzę, co tu są za grzybki, ale to są jakieś takie inne grzyby. A to myślałem, że to są maślaki, patrzcie. Pod choiną stoją. Ale to nie są maślaki. Ale ładnie wyglądają. <laughs> Ja mówię tak, prawdziwka <laughs> maślaków jeszcze bym nazbierał. Ciekawe by to było, no nie? Ale nie ma. Dobra, idziemy. Ja tu na chwilę skręciłem, żeby tą puchę podnieść, bo mi tu coś, mówię, zaświeciło. <laughs> Idziemy dalej. Powiem wam, zbieram, zbieram. To jest jakaś butla. Patrzcie. Dwie butle. Dwie zielone. Pyk. I pyk. To jest taka inna, to będą stara jak świat. Ale jeszcze muszę iść tam. O. Tu do lasu gdzieś tam coś widziałem. No to troszkę daleko jest. Ale dobra. Jak mi się już świeci coś, to idę w tym kierunku. O, puchora. Proszę. Weźmiemy. O, ale się tu źle idzie. Dobra, tam trzeba zgnieść. A to powiem wam, że już mi się zbiera tego to. To ta butla w ogóle. Potem sprawdzimy. 05, tak? Nie wiem, jak to jest, czy to jest symbol 05 2005. Nie mam pojęcia. Wyrzucić. To też.
<laughs> Idziemy dalej. Ares, chodź tu, łobuzie. Jak on daleko jest. Ale powiem wam, tu jak wyszłem teraz, wiatr się zrobił. O, wieje, zimno. Patrz, jak poobnażona trawa jest. Strasznie. <laughs> Mogłem sobie jakiś szalik ubrać. Albo normalną czapkę. A ja w tej mojej mycce sobie tutaj pomykam. Ale jest strasznie zimno. Ale dobra, my już tam idziemy w tamtym kierunku. W kierunku na dół zejdziemy tak jak ostatnio. I do samochodu. Tu jeszcze pozbieram, bo tam widziałem trochę śmieci. Także już tego nie będę nagrywał. Może będziemy się widzieć przy samochodzie teraz dopiero. Dobra, już nie będę wyciągał tego w ogóle. <laughs> Dobra, ale wiecie, już się zbiera, zobaczcie. Już w wózku już prawie cały wózek. Jeszcze trochę dokoptujemy i... Ale już będzie czyściutko, fajnie. Dobra, to lecimy, bo Ares czeka na mnie. Ale wieje, powiem wam, to jest chyba dzisiaj już ostatni. Idę do rolnika na pole. <laughs> O. Strasznie zimno się zrobiło. Ale tam chyba jeszcze coś widzę. Czy tu nie ma jakiejś butelki jeszcze? To jeszcze to weźmiemy. O Jezu, ale wieje. Oczy mi zamarzają. <laughs> O cieniu. O. Wszystko przymarznięte. A, dobra. To jeszcze tą i do samochodu. Tam lecimy. Dobra. Już to ubiłem raz. Już patrzcie, no cały praktycznie wózeczek, jeszcze na górę bym coś mógł dać. Ale dobrze, bo jak się zwiążę teraz sznurkiem, to mi to nie wypadnie, nie będę musiał przesypywać jak ostatnio. To tu sobie zwiążę, <laughs> bo muszę się ubrać lepiej następnym razem. O, bo zimno. Muszę czapkę sobie normalną wziąć. Oczy łzawią i szalik jakiś, żeby to jakoś... <laughs> Bo chłodno się coraz gorzej się robi. Powiem wam, że musi człowiek się bardziej tak ubrać, szalikiem owinąć i czapkę zmienić. I wtedy będę mógł chodzić, bo tu ogólnie mam strój, wiecie, <laughs> zimowy. No dobra, Ares leży. No ja uciekam, bo zimno się zrobiło i nie ma sensu chodzić już. Ech, dobra. <laughs> Taki krótki odcinek, nie wiem czy krótki, czy nie, ale taki będzie. Prawdziwek super. Gdzie go dałem? Dobra, nieważne. Trzeba uciekać. Super prawdziwek, podobał mi się, no 2 grudzień i <laughs> prawdziwka znaleźć. No to jest mistrzostwo świata naprawdę. Ale nie. Śmieciuchy, mistrzostwo świata to jest śmieciuchy pozbierane tutaj w tym rejonie. Także można już spacerować, raczej wszystko tu już jest pozbierane. Wiadomo, no mogę coś przeoczyć, ale to już szczegół.
No to dobra, jak się wam podobało, co robię, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. <laughs> No i do następnego. Pa, pa. Znowu się gdzieś wybierzemy. Myślę, że już do jakiegoś gęstego, gęstego lasu. Póki śniegu nie ma, to jeszcze pozbieramy. Bo jeziorko zrobione, no to myślę, że w lesie już tam coś znowu będziemy zbierać. No to trzymajcie się, pozdrowionka dla was wszystkich. Pa, pa.